Tak. I tutaj tak jest, wolta. I teraz tutaj taką woltę wokół żółtej. Nisko rączka, nisko. Głowa do góry, wyprostowane pięta w dół. Tak jest. Śmiało, śmiało, śmiało. I dobra, Alan. Do stępa. Poklep konia. I teraz zagalopowanie z prawej nogi, tak? I kółeczko galopu na prawą nogę, tak? Jedziemy, proszę. Nisko rączka. Tak jest, bardzo dobrze. Dobra, i do kusika, do kusika. Do stępa, zmień kierunek. Zmień kierunek i to samo na prawą nogę. Na lewą raczej. No, kręcimy, tak. Łydka, łydka, biodra, łydka lewa, łydka prawa. Maszeruje koń, tak? Przełóż bacika. I jedziemy z lewej. I proszę, galop z lewej. Usiądź. Tak. I do kusa, i do stępa. Poklep, tak. Dobra, Marta, starczy.